Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zmusiłam go. <laughs> Żartuję. Ale mówię, chodź, trochę się pokaż we vlogu. Także organizowanie wesela, część, nie wiem, druga załóżmy. Jedziemy dziś gdzie?
Rad.
Do hotelu.
Hotelu.
<laughs> Tam, gdzie będziemy organizować nasze wesele. Jedziemy podpisać umowę. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Czas najwyższy wszystko zacząć organizować. No i zabieramy Was z Wami. Mam nadzieję, że uda mi się tam troszeczkę pokamerować i pokażemy Wam mniej więcej troszeczkę, gdzie będziemy robić wesele. No dobra, to idziemy, tak?
Idziemy.
To widzimy się później. Pa! Kochani, to jest nazwa hotelu. Trzygwiazdkowy, myślałam, że jest cztero. I tutaj właśnie są też restauracje, dlatego tutaj będziemy brać ślub. Tutaj chyba jest ta, dokładnie tutaj chyba jest ta restauracja nasza, w której odbędzie się wesele, a za są pokoje, dlatego wszyscy Grecy będą też tutaj spać. Tutaj jest taki parking. No co, idziemy, nie, Denisi? Tu jesteśmy my. Idziemy, zobaczymy, czy uda nam się to dzisiaj załatwić. Tak mniej więcej, bo pokażę wam jeszcze coś, bo zobaczcie, tutaj kiedyś było tylko tutaj. To była stara część, a teraz się rozbudowali i zrobili też tutaj pokoje. Także ja widziałam, jak to wygląda w środku, jest bardzo, bardzo ładnie. Tak, także chciałam tylko tak wam pokazać, bo nie chcę za dużo pokazywać. Wiecie, za rok jak będzie wesele, to <laughs> na pewno ukażą się filmiki. Do tej pory niech będzie to niespodzianka, ale miejsce od zewnątrz mogę wam pokazać. Tutaj właśnie jest jeszcze wejście. Ładnie, ładnie, Denisi z very big. Fajnie. Tutaj moja siostra właśnie też brała ślub. I tutaj wchodziła, dokładnie tu. No dobra, to widzimy się.
Dionisi zamówił kurczaka, a ja zamówiłam devolaja z frytkami belgijskimi. To są frytki belgijskie, czyli takie grubsze. Bardzo dobre. Hejka kochani, to znowu my. Słuchajcie, byliśmy na obiedzie w tym hotelu, gdzie mieliśmy zrobić wesele i teraz wszystko jest pod znakiem zapytania. Bo słuchajcie, okazało się przy podpisie umowy, że oni tutaj organizują wesela do 120 osób, a my na liście mamy 160. No wiadomo, że jeszcze ktoś odpadnie, ale skąd mamy wiedzieć teraz? No i ten sam właściciel ma jeszcze jeden hotel tutaj, nad jeziorem, w lesie i ponoć go wyremontowali i tam robią do 300 osób. I nam poradzili, żeby zobaczyć tam. Także co robimy, Dionisi? Jedziemy tam.
Oglądamy.
<laughs> Oglądamy. Jedziemy tam zobaczyć, słuchajcie, jak to wygląda, żeby jeszcze nam dali menu, bo troszeczkę jest inne. Przejrzymy, zobaczymy, chcę jeszcze zobaczyć pokoje, bo tutaj po prostu wiedziałam. A tam nie wiem nic. Ja tam byłam, wiecie co, za czasów liceum i to jeszcze był inny hotel, inaczej się nazywał. <clears throat> No i ja go pamiętam, że był taki kiepski. Teraz ponoć wszystko cacy zrobili, wyremontowali, także no jedziemy zobaczyć, no bo tu nie ma czasu, nie ma na co czekać, słuchajcie. Tu trzeba już, no co, no trzeba działać. Tak i pojedziemy, czekamy teraz na mojego brata, żeby nas tam zawiózł, bo wiecie, to jest w takim lasku, tam nic nie jeździ, tutaj właśnie fajnie, bo tramwaje są i dlatego chciałam tutaj, żeby było wygodniej dla Greków i dla wszystkich. No ale widzicie, jak to jest. Ja nie chcę później się gnieść, bo nawet ten pan menadżer to nam opowiadał, żeby się nie gnieść, bo nie będzie po prostu miejsca do tańczenia. Także stwierdziliśmy, że pójdziemy zobaczyć tam i on jeszcze, jeszcze nam ten pan menadżer powiedział, że każdy, kto wybiera, kto widzi tą salę tam, od razu decyduje się na wesela. Tam już nawet na 2019 rok wszystkie terminy są zajęte, prawie wszystkie, ale tu chodzi o lato. A że my bierzemy, wiecie, za rok w lutym, no to już dzwonił i jeszcze jest wolny termin. No ale musimy iść zobaczyć, bo wiecie, Przepraszam, przepraszam was tutaj, kochani, ale dużo. Jesteśmy tutaj przy takiej ruchliwej ulicy. Także tak, musimy iść zobaczyć, na trzy decydujemy, ale powiedział nam, że fajny widok dla Greków, fajnie, wiecie co, jeszcze jak śnieg spadnie czy coś, to myślę, że będzie bardzo, bardzo fajnie. No jedyne co, to nie ma tych tramwajów i takiego bezpośredniego dojazdu tam, dostępu, żeby tak, wiecie, trzeba mieć samochód, o. Ale myślę, że nie będzie tak źle. Wiecie, my też nie chcemy się gnieść, później nie będzie miejsca na tańczenie czy coś, bo greckie tańce też to oni tak w grupach tańczą i trzeba, wiecie, musi być dużo miejsca. No dobra, no to co? No to czekamy na mojego brata i pojedziemy. Nie wiem, czy tam będę coś vlogować, ale taki update chciałam zrobić, bo ogólnie później chcę mieć taką pamiątkę, wiecie, z jakimi problemami musieliśmy się zmierzyć. Ale chyba fajnie, że zrobimy w innym miejscu, bo tutaj miała moja siostra i mój brat, a ja będę miała gdzie indziej. I w sumie też fajna opcja. No dobrze, kochani, no to na ten moment uciekamy. Wujek, you are on the lake. How you feel? Ale czad! Ty jak ślisko! Ale gruby jest. Uhu. But I would be afraid to go there. Ja bym się bała tam iść.
Hotel Rudnik.
This building new, but it's gonna be ready in May.
This is new building and it's going to be ready and probably we're going to have a Friday party here. You will see.
Ja nie, tu jezioro. Kąpałeś się?
Ryba? Ryba?
Jest ryba, okonki.
Tak? Naprawdę?
Dobra.
Εκεί ψαρεύουν τώρα, δεν ξέρω αν φαίνεται. Εκεί έχουν κάνει τρίβες και ψαρεύουν, έχει λέει μεγάλα ψάρια. Κοίτα εδώ.
Tam ryby łowią, patrz.
Tak.
Hejka, kochani. Idziemy właśnie do księdza. I Denis się pyta.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, co się do księdza mówi, bo ostatnio na kolędzie powiedział dzień dobry.
Szczęść Boże. Szczęść.
<laughs> I ja powiedziałam, że tak się nie mówi. I jak? Powtórz.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
No. Idziemy do księdza, słuchajcie, bo właśnie wróciliśmy z sali. Tak jak wam wcześniej mówiliśmy, zmieniliśmy salę, wzięliśmy tą większą, już podpisaliśmy umowę. Także 3 luty i 4 z poprawinami. Zabukowane, zarezerwowane. I będziemy mieć, jedno wam powiem, będziemy mieć okrągłe stoły. Denis prawie się tu zabił. Zobaczcie, jaki lód. Widzicie to? No a my idziemy tam. Do kościoła teraz.
Don't step on the ground.
Nie wiem, czy... Nie wiem, czy ksiądz będzie. Muszę zobaczyć, jak nie będzie teraz, to muszę zobaczyć, o której godzinie przyjmuje parafianów. No i idziemy załatwiać, żebym już mogła ze świętym spokojem zamówić zaproszenia. Bardzo się cieszymy, słuchajcie, sala jest tak ekstra, słuchajcie, no mówię wam, te stoły okrągłe, co będziemy mieć. No, moja siostra, mój brat, nikt nie miał stołów okrągłych i to samo w sobie będzie robić takie wow. Bardzo się cieszymy w sumie, takie to było, wiecie co, nagła zmiana, bo myśleliśmy, że ciągle będzie w innym hotelu, ale chyba wyjdzie nam to na dobre. No dobrze, kochani, to my teraz idziemy do księdza i zobaczymy, czy się z nim zobaczymy. Jakby co, to wam odezwę się później do was. Jeszcze raz wam wszystko powiem. Hejka, kochani. Idziemy znowu do księdza, bo ostatnio jak byliśmy, to no nie było go, tam są godziny przyjęć. Ale dzisiaj już idziemy o czasie.
I mam nadzieję, że... Przepraszam, że tak nie patrzę tutaj w kamerę, ale jest bardzo ślisko. Zobaczcie, jeszcze trochę śniegu napadało. I po prostu idziemy tutaj tak z Dionizisem. Idziemy tutaj po trawie. I tutaj można mega się przewrócić. No, także idziemy i zobaczymy, co nam ksiądz powie i wtedy wam też dam znać. Hejka, to znowu my. Szybko wam coś nakręcę, bo idziemy do fryzjera, a wracamy od księdza. Widzicie, jak jestem ubrana, jest tak zimno. Jest dzisiaj minus chyba 5 albo 6, ale jest jeszcze taki wiatr, który potęguje ten zimno. Już aż kaptur założyłam, bo normalnie mam czapkę, a czuję, że mi uszy zamarzają. Słuchajcie, byliśmy u księdza i wszystko spoko. Powiedział nam, co mamy przygotować. Musimy wszystko przetłumaczyć po polsku. Dionis potrzebuje tylko akt urodzenia. I nie akt urodzenia, tylko akt urodzenia on potrzebuje z urzędu. Stąd potrzebuje akt chrztu. I taki papier jeszcze, że to chyba jest to samo, co z urzędu nas prosili. Taki papier, słuchajcie, że no, że nie jest żonaty, że jest wolny, że jest kawalerem i że nie jest po rozwodzie. Tak. Czyli najważniejsze rzeczy mamy załatwione. Ogólnie jedyne, co mnie martwi, to to, że ksiądz powiedział, że w kościele będzie zimno. I tak już sobie z nim myślimy, może jakiś wiatrak ciepły nawiew, coś na nogi, chociaż nie wiem, bo kościół jest duży i będzie nam naprawdę mega zimno. Dobrze. To chyba myślę, że wam wszystko powiedziałam, bo to tylko tyle, wiecie? Po prostu datę sobie zaklepaliśmy, godzinę też, czyli mogę już zaproszenia bez obaw wypisywać, zamawiać i wysyłać. No dobrze, no to widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!